Niebezpieczne warunki. Wyjątkowo silna śnieżyca. W historii miasta samochody utknęły w zaspach. Opady śniegu. Prognozą taka pogoda ma się utrzymać.
Śnieg sypał z nocnego nieba jak konfetti na diabelskiej paradzie. Śnieżyca trwała w najlepsze.
Ogłaszam alarm. W ośrodku jest intruz. Powtarzam, w ośrodku D6 jest intruz. Rozpocząć operację Truposz.
Ten wojskowy żargon w radio mógł oznaczać tylko jedno. Zamierzali zniszczyć dowody i zniknąć. Byłem tak blisko. Ukryta prawda czekała za rogiem. Najemnicy działali starannie, łącznie z robotą papierkową.
Znowu brakuje trochę towaru. Jeden z chemików chciał wziąć działkę na prywatne przyjęcie. Na razie zamknąłem go w celi B7, w starym laboratorium.
Byłem na tyle blisko, aby usłyszeć tajemnicę zza następnych drzwi. Czułem się jak detektyw z filmu, Bogart w roli Marlowe'a albo sama Speeda szukającego sokoła maltańskiego, aby wyjaśnić wszelkie tajemnice. Pod odlewnią był stary wojskowy bunkier. Wojskowy znak na podłodze wydawał się znajomy. Widziałem 1000 jego odmian na ścianach miejskich budynków. Tyle, że ze strzykawką zamiast miecza. Projekt Valhalla. V jak Walkiria. V jak Valhalla. Zaczęło to przypominać szaloną teorię spiskową.
Ściśle tajne. Projekt Valhalla. Armia Stanów Zjednoczonych. Sieci Yggdrasil. Valhalla to według mitologii nordyckiej niebiańskie miejsce, do którego trafiali po śmierci najwięksi wojownicy, aby ucztować i bez końca ćwiczyć się w wojennym rzemiośle, a ich rany cudownym sposobem natychmiast się goiły. Walkirie to służki boga Odyna, które zanosiły do Walhalli dusze najodważniejszych wikingów. Rok 1991. Celem badań jest stworzenie substancji chemicznej, która ma zwiększyć wytrzymałość i morale piechoty. Rok 1995. Wyniki niezadowalające. Projekt anulowano.
Ktoś postanowił kontynuować ten chory eksperyment bez zgody rządu.
Nastąpił przeciek informacji na temat projektu. Za wszelką cenę trzeba usunąć ten problem. Przepustka czerwona wydana przez szefa projektu. Test polowy: podwoić dawkę wszystkim obiektom, obserwować i analizować ich zachowanie na terenie miejskim.
Terenem tym był mój dawny adres w New Jersey. Wpisu dokonano 3 lata temu. Gdy już sądzisz, że przeżyłeś największy horror, sytuacja się pogarsza. Jak mogłem uciszyć ten wewnętrzny głosik mówiący mi, że powinienem się cieszyć, że teraz tym bardziej miałem prawo do zemsty za wszelką cenę? Głosik dowodził niezbicie, że byłem przeklęty.
Po ułożeniu układanki wyłaniał się ten sam obraz. Szalony morderca o zielonych oczach stojący za plecami. Niczym urzeczywistniony koszmar. Szaleńcy, którzy zabili moją rodzinę, byli królikami doświadczalnymi projektu Valhalla. Wystarczyło iść śladem trupów. Wszystko wskazywało na nią, na pannę Walkirię. Odlewnia zamieniła się w ogniste piekło, a wszystkie ślady poszły z dymem. Zgubiłem trop i chyba milion lat nie spałem.